Zostańcie z nami, bo już po przerwie zobaczycie dramatyczne zdarzenia zagrażające funkcjonariuszom. W filmiku pięćdziesiątym pierwszym pojmanie pedofila, który porwał ośmioletnie dziecko, a w pięćdziesiątym drugim brutalny napad w Lublinie. Wracamy po krótkiej przerwie.
Jaka kiełbaska.
Z Lidla.
Świeże warzywa.
Z Lidla.
Pieczywko.
Też z Lidla.
Pewnie wydał majątek.
Wcale nie.
A skąd ty to wszystko wiesz?
Bo go sama kasowałam.
Zakupy robię tu.
Z kuponem Lidl Plus. Mięso mielone z łopatki wieprzowej rzeźnik pięćset gramów. Jedno opakowanie plus jedno gratis. Wszystkie lody Bongelati jeden litr, drugi tańszy produkt aż siedemdziesiąt procent taniej. A dodatkowo Pepsi lub Pepsi Zero sześć czterdzieści dziewięć za dwulitrową butelkę przy zakupie cztery sztuka.
Zakupy robię w moim Lidlu.
J B B Bałtyka.
No to grillujemy. Tato!
A co tam szykujesz?
To, co lubisz.
<laughs> No już się rozchmurzyłem.
Kiełbasy bez osłonki. Jedz bardziej bosko.
Znowu niedomyte naczynia? Zamień twardą tabletkę na innowacyjną kapsułkę Finish Ultimate Plus, która rozpuszcza się szybciej i ma trzykrotną moc czyszczenia, co zapewnia naprawdę czyste naczynia bez konieczności domywania. Finish Ultimate Plus. Najlepsze rezultaty zmywania. Loteria Finish. Wygraj wkład własny na mieszkanie. Dowiedz się więcej na promocja finish kropka p l.
Problemy ze stawami ograniczają moją pasję.
Ból kręgosłupa wszystko komplikuje. Potrzebuję precyzyjnego leku.
A dla mnie liczy się jego siła.
Najlepiej to połączyć. Teraz jest Opokan Max. Lek bez recepty z maksymalną dawką substancji właśnie na bóle kostno-stawowe i reumatyczne.
Opokan Max trafia w sedno bólu.
Jest tak silny, że działa aż do dwudziestu czterech godzin.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Opokan Max. Bez bólu przez całą dobę.
Kiedy Zosia podrosła, w domu pojawiła się Lovela Family.
Skutecznie usuwa plamy i jest bezpieczna dla naszej skóry.
Dzięki Lovela Family dwa prania zamieniliśmy na jedno.
Lovela Family. Teraz płyn do prania w super cenie, dostępny w drogeriach Rossmann.
Wow! Wow!
Wow! Misja Majowa Punktomania. Tylko w maju za zakupy w Carrefourze punkty Payback mnożą się jak szalone. Trzy razy więcej punktów za pierwsze zakupy z aktywnym kuponem, sześć razy więcej za drugie, dziewięć razy więcej za trzecie, dwanaście razy więcej za czwarte i aż piętnaście razy więcej punktów Payback za piąte. W maju im częściej kupujesz, tym więcej oszczędności zyskujesz. Carrefour. Jeszcze tańsze wyjście na zakupy.
Eksperci Nurofen wiedzą, jak bardzo nagły ból może przeszkadzać w trakcie pracowitego dnia.
Sięgnij po najszybszą kapsułkę Nurofen, która wchłania się trzy razy szybciej niż tabletka i działa do ośmiu godzin. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Nurofen Express Forte. Trzy razy szybsze wchłanianie.
Nigdy dotąd nie pokazywane zdjęcia i ważne słowa historyków.
Zamknijcie swoje serca na cierpienia, które zobaczycie.
Serię o drugiej wojnie światowej. W sobotę i w niedzielę od dwudziestej na Adventure H D.
Wiosna. Wraz z nią dojrzewają pierwsze nowalijki. A ryneczek Lidla wypełnia się warzywami i owocami tak świeżymi i pachnącymi, że chciałoby się je wszystkie schrupać. To właśnie w Lidlu znajdziesz ogromny wybór warzyw i owoców przywożonych każdego dnia.
Młoda biała kapusta aż pięćdziesiąt procent taniej, tylko trzy dziewięćdziesiąt dziewięć za sztukę.
Ryneczek Lidla. Codziennie świeże dostawy.
Idealnie puszysty rogalik i aż trzy warstwy delikatnej czekolady Milka. Czekoladowo, czekoladowo, czekoladowy. Potrójna przyjemność, potrójna delikatność. Nowy Milka Choco Croissant.
Eksperci Nurofen wiedzą, jak bardzo nagły ból może przeszkadzać w trakcie pracowitego dnia. Sięgnij po najszybszą kapsułkę Nurofen, która wchłania się trzy razy szybciej niż tabletka i działa do ośmiu godzin. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Nurofen Express Forte. Trzy razy szybsze wchłanianie.
Znowu niedomyte naczynia? Zamień twardą tabletkę na innowacyjną kapsułkę Finish Ultimate Plus, która rozpuszcza się szybciej i ma trzykrotną moc czyszczenia, co zapewnia naprawdę czyste naczynia bez konieczności domywania. Finish Ultimate Plus. Najlepsze rezultaty zmywania. Loteria Finish. Wygraj wkład własny na mieszkanie. Dowiedz się więcej na promocja finish kropka p l.
Uderzenia gorąca, wahania nastroju, zmęczenie. Co się ze mną dzieje?
To mogą być objawy menopauzy. Wtedy też bardziej się pocimy i tracimy dużo wody, a wraz z nią cenne elektrolity. To może nasilać zmęczenie.
Co może pomóc? Klimea Forte Hydro o podwójnym działaniu. Klimea Forte Hydro nie tylko pomaga łagodzić objawy menopauzy, ale też uzupełnia elektrolity. Klimea to idealny sposób, by utrzymać organizm w stanie równowagi.
Klimea Forte Hydro. Menopauza lżejsza niż myślisz.
Kiedy Zosia podrosła, w domu pojawiła się Lovela Family.
Skutecznie usuwa plamy i jest bezpieczna dla naszej skóry.
Dzięki Lovela Family dwa prania zamieniliśmy na jedno.
Lovela Family. Teraz płyn do prania w super cenie. Dostępny w drogeriach Rossmann.
Muszę powiedzieć, że świetnie wyglądasz.
Jola szczupła, Jola szczupła.
To fakt, zgrabna jesteś. Coś bierzesz?
Nie.
Bierze Hepaslimin, bierze Hepaslimin.
Biorę Hepaslimin, bo doskonale wspiera prawidłową pracę wątroby.
I szczupłą sylwetkę, sylwetkę.
Nie da się ukryć.
Ty też powinnaś brać Hepaslimin.
Daj spokój, przecież Ania też świetnie wygląda.
Ale zawsze mogę zrobić coś dla wątroby.
Papugujesz mnie?
Nie, po prostu biorę to, co najlepsze.
Hepaslimin. Zdrowa wątroba.
I szczupła sylwetka.
Wracamy po przerwie. Oglądacie siedemdziesiąt siedem T V, najciekawszy program edukacyjno-rozrywkowy w Polsce. Już za chwilę zobaczycie zatrzymanie przestępców zmuszających kobiety do prostytucji w filmie numer pięćdziesiąt. Sensacyjną scenę zarejestrowaną kamerą osobistą podczas akcji policyjnej w Szóstce. Zaczekajcie na nasz ociekający krwią numer jeden.
Jaka kiełbaska.
Z Lidla.
Świeże warzywa.
Z Lidla.
Pieczywko.
Też z Lidla.
Pewnie wydał majątek.
Wcale nie.
A skąd ty to wszystko wiesz?
Bo go sama kasowałam.
Zakupy robię tu.
Wszystkie wędliny w plastrach Pikok dwieście pięćdziesiąt gramów. Dwa opakowania plus jedno za grosz. Z kuponem Lidl Plus. Wszystkie papiery toaletowe Floralis. Drugi tańszy produkt pięćdziesiąt procent taniej. Papryka czerwona luzem tylko siedem dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram.
Zakupy robię w moim Lidlu.
Eksperci Nurofen wiedzą, jak bardzo nagły ból może przeszkadzać w trakcie pracowitego dnia. Sięgnij po najszybszą kapsułkę Nurofen, która wchłania się trzy razy szybciej niż tabletka i działa do ośmiu godzin. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Nurofen Express Forte. Trzy razy szybsze wchłanianie.
Znowu niedomyte naczynia? Zamień twardą tabletkę na innowacyjną kapsułkę Finish Ultimate Plus, która rozpuszcza się szybciej i ma trzykrotną moc czyszczenia, co zapewnia naprawdę czyste naczynia bez konieczności domywania. Finish Ultimate Plus. Najlepsze rezultaty zmywania. Loteria Finish. Wygraj wkład własny na mieszkanie. Dowiedz się więcej na promocja finish kropka p l.
Czy twoje nogi odmawiają posłuszeństwa, gdy dużo chodzisz? Często stoisz? Długo siedzisz? Sięgnij po Diohespan Max. Diohespan Max zawiera aż tysiąc miligramów zmikronizowanej diosminy, która zwalcza uczucie zmęczenia i ciężkości nóg, a nawet żylaki. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Diohespan Max. Maksymalna ulga dla nóg.
Kiedy Zosia podrosła, w domu pojawiła się Lovela Family.
Skutecznie usuwa plamy i jest bezpieczna dla naszej skóry.
Dzięki Lovela Family dwa prania zamieniliśmy na jedno.
Lovela Family. Teraz płyn do prania w super cenie, dostępny w drogeriach Rossmann.
Muszę powiedzieć, że świetnie wyglądasz.
Jola szczupła, Jola szczupła.
To fakt, zgrabna jesteś. Coś bierzesz?
Nie.
Bierze Hepaslimin, bierze Hepaslimin.
Biorę Hepaslimin, bo doskonale wspiera prawidłową pracę wątroby.
I szczupłą sylwetkę, sylwetkę.
Nie da się ukryć.
Ty też powinnaś brać Hepaslimin.
Daj spokój, przecież Ania też świetnie wygląda.
Ale zawsze mogę zrobić coś dla wątroby.
Papugujesz mnie?
Nie. Po prostu biorę to, co najlepsze.
Hepaslimin. Zdrowa wątroba.
I szczupła sylwetka.
Od potężnych faraonów po prawdziwe bohaterki historii.
Poznaj całą esencję tajemnic starożytnych budowli. Pasmo starożytnych tajemnic. W niedzielę od dwunastej na Adventure H D.
Jaka kiełbaska.
Z Lidla.
Świeże warzywa.
Z Lidla.
Pieczywko.
Też z Lidla.
Pewnie wydał majątek.
Wcale nie.
A skąd ty to wszystko wiesz?
Bo go sama kasowałam.
Zakupy robię tu.
Wszystkie wędliny w plastrach Pikok dwieście pięćdziesiąt gramów. Dwa opakowania plus jedno za grosz. Z kuponem Lidl Plus. Wszystkie papiery toaletowe Floralis. Drugi tańszy produkt pięćdziesiąt procent taniej. Papryka czerwona luzem tylko siedem dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram.
Zakupy robię w moim Lidlu.
Eksperci Nurofen wiedzą, jak bardzo nagły ból może przeszkadzać w trakcie pracowitego dnia. Sięgnij po najszybszą kapsułkę Nurofen, która wchłania się trzy razy szybciej niż tabletka i działa do ośmiu godzin. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Nurofen Express Forte. Trzy razy szybsze wchłanianie.
Znowu niedomyte naczynia? Zamień twardą tabletkę na innowacyjną kapsułkę Finish Ultimate Plus, która rozpuszcza się szybciej i ma trzykrotną moc czyszczenia, co zapewnia naprawdę czyste naczynia bez konieczności domywania. Finish Ultimate Plus. Najlepsze rezultaty zmywania. Loteria Finish. Wygraj wkład własny na mieszkanie. Dowiedz się więcej na promocja finish kropka p l.
Uderzenia gorąca, wahania nastroju, zmęczenie. Co się ze mną dzieje?
To mogą być objawy menopauzy. Wtedy też bardziej się pocimy i tracimy dużo wody, a wraz z nią cenne elektrolity. To może nasilać zmęczenie. Co może pomóc? Klimea Forte Hydro o podwójnym działaniu. Klimea Forte Hydro nie tylko pomaga łagodzić objawy menopauzy, ale też uzupełnia elektrolity. Klimea to idealny sposób, by utrzymać organizm w stanie równowagi.
Klimea Forte Hydro. Menopauza lżejsza niż myślisz.
Kiedy Zosia podrosła, w domu pojawiła się Lovela Family.
Skutecznie usuwa plamy i jest bezpieczna dla naszej skóry.
Dzięki Lovela Family dwa prania zamieniliśmy na jedno.
Lovela Family. Teraz płyn do prania w super cenie, dostępny w drogeriach Rossmann.
Muszę powiedzieć, że świetnie wyglądasz.
Jola szczupła, Jola szczupła.
To fakt, zgrabna jesteś. Coś bierzesz?
Nie.
Bierze Hepaslimin, bierze Hepaslimin.
Biorę Hepaslimin, bo doskonale wspiera prawidłową pracę wątroby.
I szczupłą sylwetkę, sylwetkę.
Nie da się ukryć.
Ty też powinnaś brać Hepaslimin.
Daj spokój, przecież Ania też świetnie wygląda.
Ale zawsze mogę zrobić coś dla wątroby.
Papugujesz mnie?
Nie, po prostu biorę to, co najlepsze.
Hepaslimin. Zdrowa wątroba.
I szczupła sylwetka.
Wracamy po przerwie. Oglądacie siedemdziesiąt siedem T V, najciekawszy program edukacyjno-rozrywkowy w Polsce. Przed wami dwa...
Za chwilę. Sekrety piramid.
Wielka piramida w Egipcie, najwyższa budowla na Ziemi od tysięcy lat. Zaczęło się od poszukiwania sposobu na wzniesienie w odpadach pozostawionych przez budowniczych tysiące lat temu.
Ptasie mleczko to oryginalne pianki w pysznej wedlowskiej czekoladzie. Podaruj na każdą okazję i podziel się wspólną chwilą z bliskimi. Jaka kiełbaska.
Z Lidla.
Świeże warzywa.
Z Lidla.
Pieczywko.
Też z Lidla.
Pewnie wydał majątek.
Wcale nie.
A skąd ty to wszystko wiesz?
Bo go sama kasowałam.
Zakupy robię tu.
Z kuponem Lidl Plus. Mięso mielone z łopatki wieprzowej rzeźnik pięćset gramów. Jedno opakowanie plus jedno gratis. Wszystkie lody Bongelati jeden litr, drugi tańszy produkt aż siedemdziesiąt procent taniej. A dodatkowo Pepsi lub Pepsi Zero sześć czterdzieści dziewięć za dwulitrową butelkę przy zakupie czterosztuka.
Zakupy robię w moim Lidlu.
Znowu niedomyte naczynia? Zamień twardą tabletkę na innowacyjną kapsułkę Finish Ultimate Plus, która rozpuszcza się szybciej i ma trzykrotną moc czyszczenia, co zapewnia naprawdę czyste naczynia bez konieczności domywania. Finish Ultimate Plus. Najlepsze rezultaty zmywania. Loteria Finish. Wygraj wkład własny na mieszkanie. Dowiedz się więcej na promocja finish kropka p l.
Problemy ze stawami ograniczają moją pasję.
Ból kręgosłupa wszystko komplikuje. Potrzebuję precyzyjnego leku.
A dla mnie liczy się jego siła.
Najlepiej to połączyć. Teraz jest Opokan Max. Lek bez recepty z maksymalną dawką substancji właśnie na bóle kostno-stawowe i reumatyczne.
Opokan Max trafia w sedno bólu.
Jest tak silny, że działa aż do dwudziestu czterech godzin.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Opokan Max. Bez bólu przez całą dobę.
Kiedy Zosia podrosła, w domu pojawiła się Lovela Family.
Skutecznie usuwa plamy i jest bezpieczna dla naszej skóry.
Dzięki Lovela Family dwa prania zamieniliśmy na jedno.
Lovela Family. Teraz płyn do prania w super cenie, dostępny w drogeriach Rossmann.
Wow!
Wow!
Wow! Misja Majowa Punktomania. Tylko w maju za zakupy w Carrefourze punkty Payback mnożą się jak szalone. Trzy razy więcej punktów za pierwsze zakupy z aktywnym kuponem, sześć razy więcej za drugie, dziewięć razy więcej za trzecie, dwanaście razy więcej za czwarte i aż piętnaście razy więcej punktów Payback za piąte. W maju im częściej kupujesz, tym więcej oszczędności zyskujesz. Carrefour. Jeszcze tańsze wyjście na zakupy.
Eksperci Nurofen wiedzą, jak bardzo nagły ból może przeszkadzać w trakcie pracowitego dnia. Sięgnij po najszybszą kapsułkę Nurofen, która wchłania się trzy razy szybciej niż tabletka i działa do ośmiu godzin. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Nurofen Express Forte. Trzy razy szybsze wchłanianie.
Tylko u nas. Dotąd niepokazywane zdjęcia z drugiej wojny światowej.
Nikt nie zdawał sobie sprawy z tego, że idzie prosto na śmierć.
Odkryjemy również całą prawdę o nazistach. Oglądaj serię o drugiej wojnie światowej i nazistach. W tygodniu od szesnastej na Adventure H D.
Wiosna. Wraz z nią dojrzewają pierwsze nowalijki. A ryneczek Lidla wypełnia się warzywami i owocami tak świeżymi i pachnącymi, że chciałoby się je wszystkie schrupać. To właśnie w Lidlu znajdziesz ogromny wybór warzyw i owoców przywożonych każdego dnia.
Młoda biała kapusta aż pięćdziesiąt procent taniej, tylko trzy dziewięćdziesiąt dziewięć za sztukę.
Ryneczek Lidla. Codziennie świeże dostawy.
Czerpiąc inspirację z hanami, czyli japońskiej tradycji podziwiania kwiatów kwitnącej wiśni, celebruj każdy dzień jako nowy początek. Z produktami do ciała i do domu z kolekcji The Ritual of Sakura, wzbogaconej odżywczym mlekiem ryżowym i kwiatem wiśni.
Problemy ze stawami ograniczają moją pasję.
Ból kręgosłupa wszystko komplikuje. Potrzebuję precyzyjnego leku.
A dla mnie liczy się jego siła.
Najlepiej to połączyć. Teraz jest Opokan Max. Lek bez recepty z maksymalną dawką substancji właśnie na bóle kostno-stawowe i reumatyczne.
Opokan Max trafia w sedno bólu.
Jest tak silny, że działa aż do dwudziestu czterech godzin.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Opokan Max. Bez bólu przez całą dobę.
Znowu niedomyte naczynia? Zamień twardą tabletkę na innowacyjną kapsułkę Finish Ultimate Plus, która rozpuszcza się szybciej i ma trzykrotną moc czyszczenia, co zapewnia naprawdę czyste naczynia bez konieczności domywania. Finish Ultimate Plus. Najlepsze rezultaty zmywania. Loteria Finish. Wygraj wkład własny na mieszkanie. Dowiedz się więcej na promocja finish kropka p l.
Wow!
Wow!
Wow! Misja Majowa Punktomania. Tylko w maju za zakupy w Carrefourze punkty Payback mnożą się jak szalone. Trzy razy więcej punktów za pierwsze zakupy z aktywnym kuponem. Sześć razy więcej za drugie. Dziewięć razy więcej za trzecie. Dwanaście razy więcej za czwarte. I aż piętnaście razy więcej punktów Payback za piąte. W maju im częściej kupujesz, tym więcej oszczędności zyskujesz. Carrefour. Jeszcze tańsze wyjście na zakupy.
Eksperci Nurofen wiedzą, jak bardzo nagły ból może przeszkadzać w trakcie pracowitego dnia.
Sięgnij po najszybszą kapsułkę Nurofen, która wchłania się trzy razy szybciej niż tabletka i działa do ośmiu godzin. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Nurofen Express Forte. Trzy razy szybsze wchłanianie.
W każdym pudełku znajduje się około pięćdziesięciu obiektów. To